Dobry wieczór przy kolejnej wieczornej pielęgnacji. Tak jak codziennie wieczorem robimy sobie demakijaż oczu. Musimy wstrząsnąć buteleczką, aby płyn dobrze zadziałał. Wylewamy na waciki. Jeżeli oczko jest mocno pomalowane, przytrzymujemy do trzydziestu sekund na oczku i przecieramy z zewnątrz do środka. Pozbywamy się kurzych łapek. Następnie zaczynamy myć buźkę pianką do mycia twarzy. Bierzemy ją niewielką ilość. Rozcieramy na całej buźce i myjemy okrężnymi ruchami. Najlepiej robić to z dołu do góry. Rozświetlamy naszą buźkę. Pianka jest bardzo delikatnym produktem. Nie szczypie, nie poddrażnia, a wyrównuje koloryt skóry. No i mamy zmyte. Kolejnym tym razem produktem będzie nasz preparat peeling enzymatyczny. Nakładamy malutką ilość tego mm, peelingu na całą buźkę i zostawiamy na około dziesięć minut. Świetnie się sprawdza przy bardzo delikatnej skórze. Skóra jest bardziej jędrna, a rezultaty widać już po dwóch tygodniach używania produktu. Czekamy dziesięć minut. No i mamy to. Mamy zmyty peeling enzymatyczny i przechodzimy następnie do płynu nawilżająco-odświeżającego, czyli naszego płynu do przytulania. Przywracamy naturalne P H naszej buzi. Super, mamy to. Przechodzimy teraz do serum liftingującego. Zobacz, jak wystarczy mało produktu na całą buźkę, aby nasza skóra była jeszcze bardziej rozjaśniona, odświeżona, a zmarszczki były jeszcze mniej widoczne. Teraz zajmiemy się okolicą oka. Krem przeciwzmarszczkowy pod oczy. Wystarczy niewielka ilość, aby starczyła na dwa oka. <laughs> Ja dałam sobie troszeczkę za dużo, dlatego możesz sobie nałożyć tego kremu również na lwią zmarszczkę, czyli między brwiami, oraz na zmarszczki od uśmiechania się pod nosem. Oko jest już odświeżone. No i przechodzimy do ostatniego kroku, czyli krem na noc. Krem na noc jest z retinolem, który jeszcze bardziej wspomaga opóźnieniu starzeniu się skóry. No i mamy to. Dziękuję Ci ślicznie za oglądanie.